I generalnie zawsze traktowałem, że to jest jedna fajna zabawa. Spotykamy się tutaj, żeby być sobą, pożartować, pośmiać się, a nie napinać się o wyścig tak zwany o pietruszkę.
Cześć, tu Łukasz, Offroad Białystok. Jesteśmy w Wasilkowie. Za nami nasz piękny tor. Za chwilę zobaczymy na nim zawodników. Rusza dzisiaj pierwsza runda Mistrzostw Okręgu Białostockiego w Cross Country. Pogoda dopisuje. Mam nadzieję, że humory również i również te humory będą dopisywać po zawodach.
Dzisiaj jesteśmy w Wasilkowie, motor umyłem, przygotowałem, tor jest dobrze przygotowany, ponieważ wczoraj cały dzień trwały prace. Trochę deszcz popadał, fajnie podlało tor. Tor jest wyrównany, otaśmowane są linie wszystkie, więc będzie fajnie.
Dzisiaj startuję w zawodach cross country w Wasilkowie. Atmosfera jest fajna, motor przygotowany.
Weekend trenowaliśmy trochę, tor jest bardzo dobrze przygotowany, widzę, no i będzie fajne, fajne zawody będą.
No losses, I don't do lipo. A few screws loose in the head, I'm a psycho. Promise you the bar just as real as the bike though. Misunderstood, you could call me a typo. I shine harder than the stars in the night though. Hate the who's who's don't give me a title. Flipped an asset, so I don't worry the price though. Got scratched like vinyl, leave it to the tribal. I ain't even trying to try though. I can do this with my eyes closed. People got nothing on my goals. My girl, I Plastic, she don't even recycle. All these kids just wanna be idols. All these kids just wanna be rival. I need something way more than viral. I need something way more than viral. Gotta be something way more than idol. Be careful not to get too close, I might just go.
Przyjechałem tylko po to, żeby się przejechać, żeby przeżyć i może nie zająć ostatniego miejsca. A jak tor jest przygotowany, to nie wiem, zobaczymy. Będzie jakaś pewnie runda zapoznawcza.
Witam wszystkich, reprezentuję klub Wir Podlasie. Nasza drużyna w silnym składzie, mamy nadzieję na podium, na puchar. Tor przygotowany profesjonalnie, wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Liczę na świetną zabawę.
Siódme Patryk Majewski.
Przez to, że mój tata zaczął jeździć sam quadem i wkręcił nas w to, więc sami zaczęliśmy jeździć razem z nim. Od 7 lat jeżdżę, tor bardzo fajnie przygotowany, bardzo fajna organizacja, wszystko fajnie.
Wczoraj cały dzień jeżdżenia, robienia, tak, no trzeba było przygotować sobie motocykl i dzisiaj z synem startujemy, tak.
Jest fajnie, bezpiecznie wszystko opalikowane, wszystko fajnie zrobione, z głową przez profesjonalistów. Warunek idealny, wczoraj delikatnie podlało. No będzie zajawa mega, no. Mamy hopę do freestyle motocrossu na małym dystansie tak naprawdę, bo to jest nasz jakiś czwarty trening z rampy, więc sobie dzisiaj coś tutaj polatamy. Co? Będzie ogień.
Cześć wszystkim, słuchajcie, taka impreza jak dzisiaj, wydaje mi się, że Poprzez organizatorów powinniśmy oczywiście dla wszystkich podziękować, ale również korzystać z takich zawodów, no bo słuchajcie, jest nas tutaj około 200 zawodników na całym Podlasiu. Nazywam zawodników wszystkich, którzy jeżdżą na motorach. Jednakże startuje tutaj tylko 30-40 osób, gdzie połowa zawodników są to ludzie spoza Białegostoku. Słuchajcie, nie musimy rywalizować. Ja jadę dzisiaj sprzętem, który jest zarejestrowany, jest ze światłami, startuję z chłopakami tylko po to, żeby, słuchajcie, wspierać ich, wspierać tę organizację. Muszą włożyć kupę pracy po to, żeby tylko i wyłącznie ktokolwiek mógł tutaj wystartować. A wiadomo, takich miejsc jest bardzo mało, ludzie są bardzo negatywnie nastawieni do jazdy i do użytkowników tych motocykli, więc słuchajcie, wspierajmy się, bądźmy kulturalni, tak, jeździmy w miejscach, które są wyznaczone, na które tak naprawdę, z których możemy korzystać tutaj w pełni bezpiecznie. Więc myślę, że wszyscy powinni przynajmniej raz spróbować, nie jedziemy po puchar, bo wiadomo, są tutaj zawodnicy, ale są również osoby, które startują pierwszy raz, więc słuchajcie, trzymamy gaz i lecimy.
Dzisiaj jako sędzia zawodów i przypadkowo speaker, <laughs> albo odwrotnie, Jacek Bujański, szef Głównej Komisji Sportu Motocyklowego, kiedyś ustawił taki przepis specjalnie pode mnie.
Ja mam takie swoje już prywatne powiedzenie, że proszę zapamiętać, że Polski Związek Motorowy, szczególnie Zarząd Okręgowy w Białymstoku, jest dla Was.
Kacper Bereziecki i Kuba Łuczkowski. Brawo! Przepiękna rywalizacja, ostra jazda. Pytałem dzisiaj Tomka Zimnocha, jak skracałeś trasę? Oczywiście żartujemy, u nas musi być wszystko na wesoło.
Mam nadzieję, że zawody Wam się podobały. Trochę po harcersku je zrobiliśmy, bo mieliśmy tylko 2 tygodnie, ale mam nadzieję, że wszystko było w porządku, trasa w miarę ciekawa. Aha, jeszcze dzieciaczki, które jeździły na motorkach, to chodźcie, mam dla Was medal.